Państwo, zagramy w tej chwili w Zgaduj Zgadula. Ci z Państwa, którzy byli na zeszłorocznym koncercie, pamiętają jeszcze zapewne, jaki utwór nuciliśmy wspólnie na finał tego muzycznego spotkania. Dziś ten motyw zabrzmi ponownie, stając się swoistym hymnem tutejszych spotkań na wodzie. Mam nadzieję, że wszyscy wyśpiewywać będziemy, jaki piękny jest ten świat, a w nim oczywiście Bydgoszcz. Kolejny utwór, jaki usłyszą Państwo podczas tego koncertu, będzie specjalną dedykacją dla adresatów Festiwalu Wodnego Ster na Bydgoszcz. Są oni i tu, i tu, i tam. Bardzo się cieszymy, że tak licznie Państwo przybyli. Nie może zatem zabraknąć specjalnej muzycznej dedykacji właśnie dla adresatów Steru na Bydgoszcz dwa tysiące trzynaście. Jednocześnie będzie to także ukłon dla współtwórców perełki architektonicznej Europy, oczywiście znajdującej się w Bydgoszczy, budynku, który zdobył, zdaje się, chyba już wszystkie możliwe wyróżnienia. Dla artystów dziś występujących największym wyróżnieniem jest Państwa przychylność, a zatem mam nadzieję, że stworzymy najliczniejszy chór regionu. Będzie to bowiem najlepsze potwierdzenie, że tego typu muzyczne spotkania na wodzie powinny chyba stać się prawdziwą bydgoską tradycją. Z wody, a dokładniej rzecz biorąc z Jantara, serdecznie dziękujemy Państwu za taką przychylność, za liczne przybycie na koncert, na który zaprosiło miasto Bydgoszcz. Dziękujemy w imieniu pomysłodawców i realizatorów tego koncertu, Waldemara i Dominiki Matuszak. Mam nadzieję, że zechcą Państwo. Dziękujemy serdecznie. Mamy nadzieję, że zechcą Państwo wypływać z nami w rejsy, może i nawet do U S A. Namiastkę Stanów Zjednoczonych i ich muzyki mogą Państwo przenieść także do swoich domów. Wszystko to tuż po koncercie. Mogą Państwo bowiem poszerzyć swoją płytotekę nagraniami właśnie Alvona Johnsona. Drodzy Państwo, muzyka i nic już innego. Łukasz Gorczyca, gitara basowa, Jacek Prokopowicz, instrumenty klawiszowe, Łukasz Kurek, perkusja, gitara i wokal. To? To? Avlon Johnson.
I see trees of green, red roses too. I watch them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white, bright blessed days and dark sacred nights, and I think to myself, what a wonderful world. Mm. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies crying. I watch them grow. They'll learn much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes.
Jacek. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies crying. I watch them grow. They'll learn much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. And I think to myself, what a wonderful world.